Dzień dobry, Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. A w studiu witam mojego gościa Kamil Zazula. Dzień dobry, właściciel firmy Devesol, która zajmuje się automatyzacją procesów biznesowych.
Dzień dobry.
Jakie konkretnie zadania administracyjne są najczęściej poddawane automatyzacji, no i jakie przynosi to efekty?
Jeżeli chodzi o administrację, to najczęściej jest to obieg dokumentów. Z takich, które jeszcze przychodzą mi do głowy, to dział związany z finansami, raportowaniem, płatnościami ogólnie, czyli wszystkie te procesy, gdzie tam się po prostu powielają dane.
I rozumiem, że to, gdzie się znajdujemy, nie ma jakoś specjalnego znaczenia. Jeśli na przykład pracujemy wirtualnie i mamy rozproszonych pracowników w różnych miejscach, to nie przeszkadza nam to, że oni nie są w jednym biurze i w jednym miejscu.
Nie, nie, automatyzacje działają online, więc każdy pracownik z każdego miejsca na świecie jest w stanie się po prostu połączyć z takim systemem, działać na takim systemie.
Czy automatyzacje dają też możliwość śledzenia na przykład historii tego, co do klienta zostało wysłane, jak zautomatyzowane i jak to ta ścieżka komunikacji z nim wyglądała?
Tak, oczywiście. Często właśnie nasi klienci proszą o to, żeby to było w ten sposób wykonane, żeby później w razie ewentualnych problemów mogli łatwo dojść do tego, co zostało rzeczywiście wysłane, przez kogo, kiedy.
Ta administracja to rozumiem, że to nie tylko wewnątrz firmy, ale też na zewnątrz, na przykład wystawianie faktur dla klientów i tak dalej, i tak dalej, ale od razu nasuwa mi się pytanie, jak te automatyzacje administracyjne wpływają na polepszenie jakości firmy i szybkość pracy.
No to tak naprawdę, jeżeli na przykład nie musimy wystawiać faktur, tylko robi to za nas system, no to tu są duże oszczędności czasowe, no i co za tym idzie kosztowe również. Ale jeżeli chodzi na przykład o obieg dokumentów, czy ich archiwizację, powielanie, usuwanie, kategoryzowanie, no to tu też widzimy oszczędności związane z czasowe, które nawiązują do tego, że pracownicy nie muszą odszukiwać tych dokumentów gdzieś tam w stosie wszystkich innych dokumentów, tylko po prostu są te dokumenty gdzieś tam online zapisane i wśród tych folderów.
Bardzo szybko można do nich dotrzeć. No właśnie, ja mam w ogóle wrażenie, że jak się prowadzi biznes, czy to mały, czy duży, to zawsze jest problem z tym, żeby odnaleźć jakąś informację, więc szybki dostęp do tych informacji, nawet jak mamy kilka systemów, jest bardzo ważny.
Tak. Mhm.
Rozumiem, że jeśli mamy coś zautomatyzowane, to może być jakiś jeden system CRM, który gromadzi nam te wszystkie dane i jakby w jednym miejscu jesteśmy w stanie, nie wiem, przez linki albo przez jakieś okienka dotrzeć do tych informacji.
Tak, dokładnie. To może być system CRM, to może być jakaś zewnętrzna baza danych zrobiona bezpośrednio pod wymaganie klienta, bo niekoniecznie te wszystkie gotowe systemy CRM oferują to, czego nasz klient oczekuje, tak? Więc
Ale to zawsze można dopisać pewnie jakieś tam funkcje, tak?
tak, ale nie wszystko się da, więc Bywa i tak, że klient woli postawić sobie zewnętrzną bazę danych, jakąś aplikację, jakieś nowe rozwiązanie, żeby po prostu jeszcze łatwiej mógł sobie obsługiwać tych swoich klientów, jeszcze łatwiej wyszukiwać różnych informacji.
Rozumiem, że też macie pomysły i proponujecie klientowi, że na przykład w tych automatyzacjach, które klient by chciał, dobrze wdrożyć na przykład taki a taki system CRM.
Tak, dokładnie. Jeżeli chodzi o systemy CRM, to aż tak bardzo się w nich nie specjalizujemy. Raczej nie staramy się dobierać konkretnie systemów CRM do danych klientów, tylko jeżeli klient zgłasza się do nas, mając już jakiś system CRM, no to jesteśmy w stanie mu doradzić, jakich aplikacji użyć jeszcze, czy jak zbudować tą automatyzację, żeby osiągnąć ten cel, który klient sobie zakłada.
I później możecie to połączyć też.
Tak, oczywiście. Tutaj głównie chodzi o to, że automatyzacje bazują na łączeniu różnego typu aplikacji.
A teraz dużo się robi po API, tak?
Tak, tak, dokładnie.
API to jest, co to jest API? To jest jakiś klucz taki, tak?
Nie, nie. API to jest po prostu interfejs, który pozwala na komunikowanie się aplikacji między sobą.
I wtedy na przykład, nie wiem, kurier, czyli firma kurierska, daje to API i on się łączy na przykład ze sklepem, w którym ktoś zamawia i się wymieniają danymi, kontaktują i później wszystko ze wszystkim działa.
Tak. Tak, dokładnie. Chodzi właśnie o tą wymianę danych między różnymi aplikacjami.
A powiedz, jakie są wyzwania, jeśli chodzi o wdrożenie właśnie automatyzacji w administracji?
Chodzi tutaj o to, że jeżeli zgłasza się do nas klient, który ma już jakiś system i ten system jest duży, jest skomplikowany, no to wyzwanie pojawia się w momencie, jeżeli trzeba się z tym systemem zintegrować, bo niekoniecznie wszystkie systemy mają dostępne właśnie API, przez które możemy łatwo wymieniać dane. Często są to duże systemy i tak naprawdę nie jesteśmy na nikim w stanie wymusić tam, żeby na przykład to API wdrożyć, żeby ta komunikacja była między systemami łatwiejsza. I to jest jedno z takich większych wyzwań, które spotykamy. Ale też jeżeli właśnie chodzi o dokumenty administracyjne, no to tam pojawiają się też różne dane firmy. I kwestią bardzo ważną jest tutaj zapewnienie bezpieczeństwa tych danych, czyli musimy po prostu zapewnić narzędzia, które umożliwią zapewnienie tego bezpieczeństwa, że te dane nigdzie nie wyciekną, że nikt ich nie wykradnie i że będą po prostu widoczne tylko dla odpowiednich pracowników na przykład.
Ale rozumiem, że da się te problemy pokonać.
Tak, to są wyzwania, które da się zawsze pokonać.
Kamil Zazula, właściciel Devesol, był moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę. Ja nazywam się Tomasz Słodki.
Dziękuję bardzo za to.
Do usłyszenia, do zobaczenia.